Cold Windy. O, see you. O, see you, tu. Co mi skrzynka otwiera? Moja skrzynka jest i tylko moja. Słyszę, że ktoś gena kręci. A... O, God Pallet. Wziął. Zaraz tam muszę na geny lecieć. Na tej mapie dobrze Blightem się lata. O, to prawda. Dobra, widzę ją, ale lecę na geny. No. Okej. Wziął. Te, co, co, coś ty odwa... Aha, bolite. Brawo! Nie uwierzysz, jaką mapę na surwie trafiłem, to jest z legend. <laughs> Co ty gadasz? To nieźle. Ładny hit, a dziękuję, dzięki wielkie. Dobra, ten gen regres. No, kopnę, why not? Tamtej nie zblokowałem, ale co się nie odwlecze, to nie uciecze, bo w sumie Nea już wisiała, jest lepszy target do gonienia. To ambitnie, ale nie. Mm, szak. Okej, łatwo. Mhm. A, w sumie mogłem wcześniej zblokować. Zapomniałem, że mam bambuzla. Sable chyba nie bardzo ogarnia w granie.
Tak, Sable nie bardzo ogarnia w granie. Dobra, kopnę, zawsze to muszę troszkę nadrobić. Czy wam się tu nudzi? Najwyraźniej. Dobra, wracam tam z powrotem. No, troszkę ich obijamy. Bardzo ładny launch, jestem dumny jako władca jeleni. Bardzo mi miło. Dobra, oni tam się resetują. Pff. Again! Ogólnie mogę się pochwalić, byłem dziś dobrym praktykantem, <laughs> niewolnikiem. I opchnąłem jakieś pięć pizz i kilka paczek mrożonek. Gratuluję zatem. Mhm. Kurde, myślałem, że trafię. What? Ej, nie no, gra mnie oskamowała na hita. Czemu jak surwy chcą zrobić flash save albo zniszczenie haka, to biegają za killerem zamiast zrobić to na cichaczu, bo są głupie. Udało mi się wywalczyć o te mrożonki, bo ja babki nie rozumiałem, bo była niema. I to ciężko no, musiało być. Kopnę tego gena. No dobra. Hmm. Boilover? Mogło napisać, o co jej chodzi? No, w teorii.
Dobra, nie wiem, gdzie oni są. Już wiem. Um, no chyba ma coś na tro... Da, tam jest. No na pewno ci się to uda. Kurde, nie wiem, kto ile razy wisiał. Bo jednak trzy geny skręcone to też przydałoby się znowu kogoś wyeliminować. Chciałem jej dać mój telefon, by mi w normalnym w notatniku napisała, ale nie chciała. Okej. Pamiętam swojego pierwszego flash save'a, no takich rzeczy się nie zapomina. Muszę Neę dorwać. Nea chyba miała dwa haki. Tu mam trójgen. No dobra, no to za Neą. Mm, ona ma litę. Ale na szaku już nie ma palety i bambuzlem ogramy. Ja też pamiętam mojego pierwszego flash save'a, uratowałem mojego kolegę, on przyprowadził do mnie killera. Jezu. Ja pamiętam, jak zrobiłem kiedyś fl- flash save'a z Unbreaka. Też pozdro. No dobra, ten meczek to raczej już ugrany. No. A, oni zrobili gena, który nie był w trójgenie. G G.
O, see you. A drugi tam był gdzieś. No tu już nie ma. Szczerze ciężko gra się surwem cztery osoby, jak dwie to osoby, które są nowe w D B D. O, są tam. Czemu się nie rozdzielą? To było znacznie mądrzejsze. No, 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 Meg, no, no, no. No, no, no. I to bardzo nowe, w sensie ja problemu nie miałem, śmiesznie było. Ale no, D B D, że tunel dostawali. No, w dzisiejszych czasach killer bez tunelu nic nie ugra niestety, nie? Więc wiesz... Tak naprawdę cała taktyka grania w D B D killerem to zidentyfikowanie słabszego gracza i wyeliminowanie go.